Kuba Jędryka, InTheCage kropka p l. Znajdujemy się na takim swoistym media dayu przed K S W sto, można powiedzieć, ze mną Damian Janikowski, witam.
Witam, cześć.
No to po pierwsze tutaj trailery kręcone dzisiaj, program specjalny, jak, jak ty podchodzisz do takich aktywności, bo wiemy, że te trailery się u zawodników też cieszyły różnymi opiniami. Jedni mówią, że wszystko na jedno kopyto może by coś zmienić, czy, czy ty w ogóle gdzieś tam na to patrzysz, czy traktujesz jako taki obowiązek po prostu przed, przed walką?
Czy przede wszystkim, wiesz, to jest nasza praca i nasz obowiązek, żeby dobrze zareklamować nadchodzącą galę. Oczywiście nas pokaże, pokazać też, też z innej strony, ale zobaczycie tutaj dużo nowości, dużo coś, coś nowego na pewno, dlatego że mamy poświęcony dzisiaj cały dzień, różne stylizacje, różne kreacje, różne zdjęcia. Przede wszystkim też jest inne miejsce, także gala tutaj setka y, będzie wyjątkowa i przede wszystkim zapowiedź i całe, wiesz, jakby oprawa, zdjęcia, wszystko będą jakby gdzieś inne, wiesz, inaczej, także nie będzie na jedno kopyto.
No to czekamy w takim razie, bo myślę, że jubileusz też zasługuje na, na takie jednak niekonwencjonalne jakieś rozwiązania. No to przechodząc już gdzieś do, do samego eventu, no to chyba spore wyróżnienie, bo, bo walczyłeś na pierwszym Koloseum, teraz jubileuszowa setna gala, to, to jest jakieś wyróżnienie dla ciebie?
Oczywiście, że tak. Bardzo się cieszę przede wszystkim, jeśli chodzi o termin tej walki, że zdołałem jakby, wiesz, pozbierać się po przegranej walce z Pawłem, że kontuzje te drobne, które miałem po walce, zostały i są cały czas, wiesz, wyleczone, jakby cały jestem i zdrowy. No i to, że wiesz, na święta będę miał wolne, na Nowy Rok będę miał wolne i to jest jakby dla mnie ważne i dla mojej rodziny, bo będziemy mogli e, wspólnie spędzić ten, ten czas. Także super, bardzo się cieszę i dziękuję tutaj właśnie Federacji Włodarzom, no i też trochę Pawłowi, tak, bo jednak gdzieś on to poprzesuwał wszystkie te, te wiesz, piony gdzieś na, na tablicy i całe szachy się rozwaliły. Także też fajnie, że, że dostałem, dostałem tą walkę, no i z przyszłym pretendentem pewnie o, o pas, bo tutaj z Piotrem Kuberskim, także no walka będzie mega mocna, mega widowiskowa i to, co właśnie powinno być na K S W sto.
No właśnie, bo tych zawirowań w kategorii waszej przez, przez kontuzję Pawła, przez to, że na początku miał być Piotrek, miał być potem Mamed, teraz okazuje się, że Mamed w Superfighcie walczy. Gdzieś jak z twojej perspektywy to wyglądało, jaką dostałeś pierwszą propozycję, na, czy to też było na setną galę, ale, ale może była mowa wcześniej o innym rywalu?
Wiesz, jakby nie chcę się ustosunkowywać i wypowiadać na temat, jak przebiegały te roszady. Myślę, że wiesz, zawodnicy, którzy wcześniej miałem, mają, mieli obiecane swoje walki, to one się już pewnie gdzieś wypowiadałem na ten temat. Ja zgłosiłem swoją gotowość na listopad bądź grudzień, grudzień i, i czekałem tylko na telefon od Wojsława, kiedy i z kim. Zadzwonił, słuchaj, Damian, listopad, Piotr Kuberski. Okej, bierzemy. I taka była nasza reakcja.
Czyli nie było długiej kalkulacji, jeżeli też chodzi o rywala.
Nie, oczywiście, że nie. No mówię, Bardzo dobrze się złożyło, że numer dwa z numerem trzy. Co prawda wiemy, że Piotrek miał już obiecaną walkę z Pawłem, no ale jakby patrząc na to logicznie, no Paweł wypada, ma kontuzję i, i jakby nas zestawiają, żeby cały czas jakby Piotrek ma iść na ten pas, no to jakby jest, jest najbliżej, tak? Nie mieli go z kim innym zestawić, no to numer dwa z numer trzy.
No to przechodząc już do samego Piotrka, rywal zdecydowanie wymagający, no ty nie przebierasz sobie raczej właśnie w rywalach, ale, ale no tutaj też Stójkowicz, który, który naprawdę mocno potrafi uderzyć i czy gdzieś te twoje zapasy to będzie po prostu droga, żeby gdzieś powstrzymać te jego ciężkie ręce.
Wiesz, zobaczymy. Ja zawsze powtarzam, że zawodnik zawodnikowi nierówny, walka walce nierówna. Walka zaczyna się w stójce, także na pewno będziemy szachować i patrzeć, czy rzeczywiście ma tak silne pięści i będziemy bić się z nim w stójce. A czy będą zapasy? Wyjdzie w praniu. Nie mogę tego obiecać.
No to czekamy w takim razie. No to jeszcze zapytam cię o, o ten main event, jak ci się podoba takie zestawienie, bo no super fightów trochę w K S W już oczywiście mieliśmy, no ale, ale tutaj wychodzi mistrz kategorii półśredniej do, do byłego mistrza kategorii średniej i no i zestawienie wydaje się ciekawe, bo, bo zawodnicy, po których mam wrażenie nie wiemy, czego się spodziewać w klatce.
Yy, dokładnie, a zwłaszcza po Mamedzie. Ciekawe zestawienie. No tutaj jest jakby, wiesz, młodość, siła i ostatnie poddania Bartosa kontra, wiesz, przybiegły, szybki lis, ale też już nie taki młody. Także zobaczymy, w jakiej formie będzie Mamed. I bardzo ciekawa walka. Nie wiem, jak ona się potoczy, może iść dwie strony, aczkolwiek tutaj stawiałbym bardziej na Mameda, bo to jest gość, który ma niesamowicie dobre warunki fizyczne, ma dobry zasięg i bije wszystko i nic i nie wiadomo skąd. Także no tutaj Bartos na pewno też przyjmie taką moim zdaniem taktykę, żeby troszeczkę, wiesz, jakby na wszystko uważać, ale też wtedy może jakby wszystkim atakować. Bardzo ciekawa walka. Zobaczymy.
No to jakbyś miał postawić, to, to na kogo byś tutaj swój typ?
Wiesz co, jeżeli miałbym postawić, to bym postawił na wygraną Mameda. No i tu bym się teraz głowił, czy przed czasem, czy, czy ogólnie jakby, wiesz, po całości, nie? Czy, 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 czy decyzją. To tu bym się głowił, ale dałbym na wygraną Mameda.
No są to trzy rundy i właśnie to jest też pytanie do ciebie, jako że te main eventy, no wiadomo, z, chociażby w U F C są już są zawsze pięciorundowe. Tu się mówi sporo, gdzieś tak mam wrażenie, fani bardzo dopytują te pięciorundowe main eventy. Czy uważasz, że to jest dobry pomysł, czy, czy jednak te trzy rundy jest też okej?
Wiesz, no u nas przyjęło się i jest to przecież, że walka o pas jest pięciorundowa. Jeżeli to nie jest walka o pas mistrzowski, no to jakby zostaje y, trzyrundowa. To, że main eventy gdzieś na świecie robią albo w największych organizacjach na świecie, to są już pewnie ich jakieś tam wewnętrzne przepisy. Tutaj walkę umówili na trzy rundy i będzie trzy rundy, więc ja nawet mm, nie mi to oceniać jest.
Ale myślisz, że to w ogóle ma szansę się skończyć na pełnym dystansie?
Yy, ma szansę, no bo BARTOS jest kurde twardym gościem, nie? I wiesz, może przetrwać yy, dużo, jeśli chodzi o, o ten bój. I dlatego też nie wiedziałem, co bym obstawił, czy wygraną przed czasem, czy, czy wygrana przez decyzję sędziów. Musimy czekać do tego szesnastego listopada.
No to czekamy w takim razie do szesnastego. Rozumiem, że zdrowie cały czas dopisuje, to oczywiście tego życzę, żeby, żeby do gali wszystko było jak w najlepszym porządku i co, owocnych treningów, no i miłych tutaj dzisiaj aktywności medialnych.
Super, dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dzięki.